Witam wszystkim serdecznie. Zapraszam do wspólnego oglądania. Dziś tematem niedobory naszych dzieci. Dzieci chorują na różne przyczyny, różne schorzenia, a ma niedobór. I czym jest przyczyną? Zapraszam.
Dzień dobry, witam po raz kolejny. Dzisiaj chciałbym co nieco powiedzieć na temat powiązania analizy pierwiastkowej włosa z chorobami u dzieci. Pytają mnie osoby, które dokonały tejże analizy, jaki wpływ mają minerały, niedobory konkretnych minerałów lub nadmiar minerałów toksycznych na zdrowie dzieci. Dzisiaj dzieci chorują bardzo częściej aniżeli w przeszłości. Są słabe immunologicznie. Zastanawiałem się, dlaczego tyle infekcji wokół wśród tych maluchów naszych. Otóż okazuje się, że system immunologiczny dzieci, on się rozwija do 7-8 roku życia i wszelkie działania środowiskowe, niekorzystne działania środowiskowe, one odczuwają najbardziej. Choroby wieku dziecięcego mają jakiś taki bardzo kompleksowy charakter, jeśli rozpatrujemy je z perspektywy przyczynowej. Niemniej, generalnie to, co się pomija, to właśnie ocenę, pomija się ocenę właśnie wartości odżywczych, konkretna ilość minerałów, które są, że tak powiem, katalizatorami wszystkich biochemicznych procesów. Zastanawiając się nad tym faktem, dlaczego dzisiaj dzieci chorują tak często, nie jak w przeszłości, pomyślałem sobie, że jednym z powodów tego jest obciążenie właśnie metalami ciężkimi, a zwłaszcza aluminium. Dzieci jakoś wyjątkowo mają, te przynajmniej wykresy, które analizowałem, dzieci mają ogromne zaburzenia praktycznie w każdym aspekcie.
Jeśli chodzi o minerały. Powodem tego jest aluminium. Częste, częste problemy hormonalne u dzieci. Dzisiaj dzieci już chorują na tarczycę. Mają problemy z tarczycą. To jest omijane. Dzisiaj dzieciom dziś mają skoliozę, problemy z kośćmi. Są bardzo ich kości kruche, więc trzeba się zastanowić dlaczego. Między innymi dlatego pomyślałem sobie, że dzieci mają tendencję do popijania swoich posiłków wodą lub jakimiś sokami. Oczywiście, kiedy rozcieńczymy kwas solny w trakcie jedzenia, minerały niestety, ale się nie przyswoją. Dzisiaj dzieci naładowane aluminium, bo ten aluminium można znaleźć w każdej wybielonej mące, w każdym serze procesowanym, w każdym odrobinie preparatu niektóre, proszki do pieczenia, ciasta. Wszystko to, napoje w puszkach, wszystko to jest naładowane aluminium. A co robi aluminium? Aluminium nie pozwala uwolnić do krwioobiegu witaminy D. I w związku z tym ta kruchość u dzieci kości wynika między innymi z tego faktu i dobrze byłoby wiedzieć, czy moje dziecko ma zaburzenia mineralne, jakimi metalami jest obciążone, żeby wcześniej podjąć działanie, które mogą ewentualnie zapewnić dziecku zdrowie. Także podstawą prewencyjnego leczenia dzieci to nie tylko dobór diety, ale również sprawdzenie dostępności dziecka do minerałów, które mogą i zabezpieczają dziecku zdrowie. Dziękuję bardzo.